Hej, siemano, z tej strony Ronnie, witam was w kolejnym odcineczku z trybu menedżerskiego, a dzisiaj zmierzymy się w ostatnim spotkaniu w fazie grupowej Ligi Miśków z Granadą, z Realem oraz z Sevillą. Trzy spotkania ligowe. Następnie po tym arcyważnym spotkaniu z Borussią Dortmund, a zagraj, zagraj mecz. Tam taka sytuacja jest w tabeli, że wychodzę z grupy, jeśli Chelsea muszę wygrać, a Chelsea musi przegrać albo zremisować. To jeśli taka sytuacja się wydarzy, to wychodzę z grupy, ale jeśli ja zremisuję albo przegram, to już nawet nic mi nie pomoże.
Which way this one's going to go.
Gol!
Tries a shot.
<laughs> Robinho! 100% posiadania piłki z syneczki. I co? I co? Bliżej awansu. Jest szansa na awans. Tylko Chelsea musi zmarnować sytuację. Wszystkie z Benficą. Tutaj ładnie sobie rozgrywałem i tam tyle miejsca było. Ten Robinho tak się znalazł tam w tej pozycji. No pięknie.
3 minutes into the game.
Pięknie. 1-0. Co jest?
Love the quality of this man's crosses, Clive.
No rozgrywałem przed polem karnym, jak gdyś z Barca.
They are brilliant.
Tu wchodzi Pedro, wciepuje i tam jest zawodnik. Jest gol! 2-0, Robinho. Taktyka na Barsę. Jest dobrze.
Really enjoying himself out there.
Ha! Takie bramki są wspaniałe.
And you wouldn't bet against him scoring
<clears throat> Tutaj ładnie. Tam no Robinho znowu pięknie. No po prostu nie wiem, jak on to robi dzisiaj w tym spotkaniu. Wszystko mu wychodzi.
Game was threatening.
O, tak go zostawić! Bez opieki i tak nie wykorzystuje tego nasz Lewandowski.
No real or direction, but it's so difficult underfoot now.
Patrzcie sobie. Och, ależ technika niesamowita.
Yeah, I'll give him the benefit of the doubt there, Clive, because of this chance here.
Dobra, koniec tego dobrego. Czyżby jedyneczka, jedyneczka! Na pustą bramkę, tak jak ja przed chwilą. Błaszczykowski, Błaszczykowski!
Spot.
Tu, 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 tu.
Cool, calm, and collected.
Nie wiedziałem, co zrobić, czy kryć Błaszczykowskiego, czy lecieć, mu odebrać piłkę, no i tak. No i tak wyszło.
Goal of he knew what was coming.
What the fuck? Wow, Weidenfelek, dobrze, dobrze. Zobaczmy sobie.
Tough game to call this one, Clive.
Chelsea wygrywa 1-0.
These teams are so evenly matched.
No, szkoda.
Both teams.
2-2? 2-2. Nie lubię takich akcji, no to jest po prostu...
No such thing as a lost cause to this team.
Denerwuje to człowieka.
Good, powerful finish, Clive. This guy's useful in the air.
Wrzutka, pyk, kepa, bo nie pokryje, bo nie potrafi. Co to było? No patrzcie sobie. Jep. No puściutki, ciekawe kto go tam zostawił. A, dwójeczka. O, dwójeczka, okej.
You just wouldn't know.
Podwójnie, przed pole karne, Benitez, 3-2. Ho, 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 ho. Ale jest zawsze nadzieja, że Benfica zdoła zremisować z Chelsea Londyn. No i wtedy my wychodzimy z grupy przy takiej sytuacji. O, ho, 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 ho! To się popisał nam pan interwencją. 3-3, zmiana bramkarza. Zmiana bramkarza. No ja, co ja chcę zmienić? <laughs> Nie.
It's 3-3.
O, Robinho zawodnikiem meczu. Remis 3-3.
They fought each other to a standstill here today. Great game.
Tak statystyki się przedstawiają.
A defeat would have been cruel on either side.
Teraz tylko zobaczmy, czy Chelsea.
Certainly would have, Clive. Great game.
Chelsea wygrała 2-0, więc to i tak nic nie zmienia, nawet jakbyśmy wygrali.
Ready and waiting for you now, the classified results from elsewhere.
Przedstawię wam tabelę. Rozgrywki klubu. Nie, nie, nie. Tutaj, tutaj.
Thanks, Martin and Alan. Champions Cup.
No tak, możecie sobie.
Malaga 3, Borussia Dortmund 3, Udinese 1, Manchester City 0, Valencia 2, Arsenal 0, Zenit 2, Barcelona 2.
Nawet jakbym wygrał, to 2 punkty więcej, to jest 9 punktów, to i tak by mi to nic nie dało. Niestety, nie udało się. Ale przynajmniej Borussia nie miała maksymalnej ilości punktów w tabeli. Dobra, to czas skupić się na lidze. Bo piąte miejsce. Dobra, to Granada chyba łatwy rywal. Chłopaki są zmęczeni, nie są zmęczeni? Chyba będą. No dobra, chłopaki są zmęczeni, to tutaj wystawię sobie rezerwę, żeby na Real Madryt wyjść podstawową jedenastką, więc tutaj sobie porobię zmiany i już zapraszam was na spotkanie ligowe z Granadą. Oj, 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 oj. Jest dobra, mamy piłkę. No, Saviola 1-0 i 1-0. Udało się. Ty, chyba 10 centów dalej i piłka byłaby w rękach bramkarza. Lucas Piazon.
Opportunity, still danger, could only
Jezu! Tak niecelnie uderzyć Mbaye Niang.
best effort, but real chance.
O, 1-1.
And that's the equaliser.
Dużo szczęścia.
It to him. It was a fabulous goal in the circumstances.
Powiedziałem, że to jest łatwy rywal.
Something out of nothing.
Że z Borussią graliśmy przed chwilą. I tu powinno być łatwe zadanie, aby zdobyć 3 punkty. Ale jak widać <laughs> 1-1.
1-1. A threat here.
Wolski! O, rzut karny! Gdzie jest? I Tura potrafi uderzyć. Jest! Na niego zawsze można liczyć. Ma pompę w nodze.
It's a goal.
I wychodzimy na prowadzenie w tym spotkaniu. W 69 minucie 2-1.
Balanced understanding about the team that he's put together.
I Turra.
Lots of movement, lovely technical ability, and a sweet finish.
Wiedziałem, on potrafi przypierdolić ze swojej prawej nóżki.
That's a beautiful goal.
I jest 2-1.
Close this one is to hit.
2?
Good save, had to hold on.
Woo! <laughs> Po sporych problemach zwycięstwo 2-1.
Onwards and upwards, keeping up their challenge with a normal win.
Saviola jak najbardziej zawodnikiem meczu. No, widzę, że Mbaye Niang też wysoka ocena z Iturrą.
They're capable of beating anyone on their day, and this was Their good days.
Yeah, they're not too far away now, Clive.
Czy kogoś wystawić na skład z Realem Madryt?
If they can just polish up a little bit all round, they could be a real threat.
No raczej wątpię w to, ale wiem, żeby wprowadzić Savioli albo Itury, albo Niangę nawet, to trójka na pewno.
And it's time for the results now from the other matches.
Ale nawet nie wiem, czy Itura jest na rezerwie naszego zespołu, więc sprawdźmy to już teraz.
Thanks, Martin and Alan. La Liga. Osasuna 1, Valencia 1, Malaga 2, Granada 1, Espanyol 2, Sevilla 1, Real Sociedad 1.
Dobra, Itura jest na ławce, ale zagramy sobie podstawową jedenastką. O, w Realu Madryt gra Tevez.
Chance!
Robinho młodziutkiego Varana robi, jest bramka 1-0!
They do without him. He's a genius at times.
Real na kolanach i tak powinien!
They adore this guy, and you can see why.
A nie, gramy na stadionie, na własnym stadionie, to takie cieszynki nie powinien zrobić Robinho. Ale tam ładnie Varane nie popisał się, za młody, brak doświadczenia, a Robinho jest szybki, zwinny i go zrobił jak chciał, bo bardzo nie ogarniał w tym spotkaniu.
They take a breakthrough. It's 1-0. Rodri. Promising attack.
Joaquin! Aj, super, ja myślałem, że to tak pójdzie tak piłka od słupeczka i wpadnie do bramki, ale... Aj!
Forward here.
Robinho 2.
Tries a shot.
I co? I co?
That's a couple of goals he's popped in already. They can't.
Jest moc! Patrzcie, znowu Varane został zrobiony jak cipeczka i jest bramka, okienko prawie 2-0.
Scoreline us. Real well hit. They scored.
Dobra.
Marvellous goal.
A, wszystko.
Didn't give it a second thought. Bang! What a finish.
A, co to było?
Beautiful one-touch finish.
Jeszcze Kaka, no wszystko rozumiem, ale Kaka... Nie, no to jest no, śmieszne po prostu. Jak Kaka mógł zdobyć bramkę? No.
Restarts.
Kaka, sraka kaka.
2 goals to 1.
2-1 po dwóch wspaniałych akcjach Robinho.
Points, no easy case at this level.
Dwóch? Czy miał ich troszkę więcej?
They all take a lot of winning. You've got to earn your victories.
Zobaczmy. O, nawet 4.
Yeah, a deserved victory, I think, They always looked like they had more in the tank.
Tylko on tam grał w moim zespole. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zwycięstwo nad Realem 2-1 przybliża nas do szczytu tabeli.
And it's time for the results now from the other match.
Jesteśmy już na trzecim miejscu. Widzę, że tam
Thanks, Martin and Alan. Euro Aberdeen 3, St.
tyle meczy nierozegranych mają.
Patrick's Athletic 0.
Cristiano Ronaldo trzeci na liście, a nie potrafił nam nawet przejść naszej obrony.
So what's next in La Liga?
Zobaczmy.
In third place, Malaga face a trip to fifth placed Sevilla.
Ostatnie spotkanie z Sevillą, ale zanim to zrobimy, zobaczmy, czy może jakiś klub nas chce.
Fourth placed Real Madrid goes to 15th placed Espanyol.
Celta Vigo, Augsburg. Dobra, nikt. Haha, ciekawe, czy kiedyś będzie jakieś... O Jezu, nie symuluj! Byłem blisko popełnienia wielkiego błędu. Zwycięstwo z nimi też będzie bardzo korzystne dla mnie, więc już zaczynamy spotkanie ostatnie z Sevillą. <laughs> Oj.
Instinctive
Dobitka i gol! Ale ze ślizgu to nic nie dobijesz, syneczku.
looking to get forward with the ball.
Dobra, jedyneczka, jedyneczka.
Nie, no to jest niesamowity piłkarz. No po prostu jego te markowanie jest chyba najlepsze, jakie mogło być. Wymyślone w FIFA, najlepszy trik do robienia wszystkich. Dobra, Pedro też chyba się uwolni. No, no. Dobra, uwolnił się 2-0. Jest dobrze. Tam jeszcze ten Cicinho. Prawdopodobnie, jeśli to był on, popełnił niesamowity błąd w obronie. Stracił piłkę. A Benitez walczy do końca. Jest 1-1. Dawno nie widziałem bramki w jego wykonaniu. Dobrze się odblokował. No, och, taki wiks. Taki sobie.
Bit of a fool, can't you, Andy?
Dalej mnie ta piłka interesuje. <laughs> Dziwnie wygląda jakoś. Ale no, bramka taka, no, nie spodziewałem się, ponieważ nie komentowałem, no tutaj Demichelis tam tak dziwnie to się piłka odbiła, ale Perotti wszystko ładnie wiedział i zdobywa bramkę dla swojego zespołu na 2-1, ale to i tak nic nie zmieni, bo i tak zdobędę w tym meczu 3 punkty. To jest zjebnięcie KO, kurwa, przeciwnikowi.
Forward here.
O, 2-1. Dobra.
What a great...
I on do tego nie... O!
Medel.
Wiksy dzieją się! He! Oj, dzieją się! He! 3-2, 3-2, 3-2, bramki! Ja pierdzielę. Manu Del Moral po wiksie zdobywa bramkę na 3-2. Sevilla wygrywa w tym spotkaniu, zdobywa 3 punkty. Niestety.
Make sure they don't lose their
Wszystko na jedną kartę? 3 do 3? Jest, jest. 10 minut jeszcze. Jeszcze 10 minut. Na zdobycie czwartej bramki. Dobrze, Benitez, bardzo dobrze.
moment like he's finished.
Dobra, udało się zdobyć ten punkcik.
Thrills and spills galore. Memorable match. Neither side deserved to lose a game as good as that one, Andy.
Przynajmniej tyle. <laughs> Lepiej niż porażka w tym spotkaniu.
Both sets of players
Celne podania, dane driblingi, no.
We've got a draw, but
Benitez z Robinho ładnie się spisali w ataku, ale zabrakło minimalnie.
And now we hand over to Mike West in the studio.
Przejdźmy dalej do następnego spotkania, bo już dzisiaj na tym zakończymy. Nie, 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 was nie chcę na pewno.
Let's look ahead to the next round of fixtures.
Prędzej bym Polskę wziął. Polskę to chyba bym w ogóle wziął. Jako priorytet.
Let's look ahead to the next round of fixtures in the Spanish Cup.
Co tutaj? Aha, spotkanie pucharowe już w następnym odcinku.
And in the tie of the round, Real Madrid entertain Real Betis.
Tutaj ładnie wszystko zostało rozegrane. Jakiś zawodnik wraca po kontuzji, tak myślałem, że to ty.
Bilbao host Deportivo La Coruña.
A jak przedstawia się tabela ligowa po 3 spotkaniach dzisiaj?
Elche entertain Sevilla.
Barcelona jeszcze ani razu nie przegrała w lidze.
Recreativo host Malaga. Sporting Gijón entertain Getafe.
Robinho królem, na razie liderem tabeli.
Also, Real Murcia host Real Sociedad.
Malaga na czwartym miejscu, po tyle samo punktów z Sevillą. Do lidera i wicelidera brakuje tak powiedzmy 6-9 punktów. No to sporo, 3 spotkania. Będzie walka, trzeba będzie się skupić. Skupić. Może coś kupić, ale na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!